Witam serdecznie, z tej strony Korporecky, a to jest kolejny odcinek z serii FIFA 21. Jesteśmy tu dzisiaj, bo trzeba by odebrać nagrody za Division Rivals, sorry, nie za Division Rivals, tylko za ligę weekendową. Udało mi się wbić G3, była szansa na G2, ale nie miałem czasu dograć. Spokojnie może bym to wbił. No i co? Tak się przedstawia drużyna tygodnia. I tu no nie ukrywam, że Cristiano Ronaldo, Joshua Kimmich to by były karty, które bym chciał trafić, no ale wszyscy wiemy, jak to wygląda. Jeżeli tu jesteś nowy, nie zapomnij zostawić subskrypcji, lajka, dislike'a, komentarz. No i co? Może nie, żeby nie przedłużać, to odbierzemy sobie nagrody. Jeszcze tu wam cofnę. Tu 25 paczek, zbieram sobie paczki z wszystkich SBC na toty. Nie otwieram paczek, no ale tutaj sobie wejdziemy, odbierzemy sobie nagrody za Division Rivals. I tutaj mamy tak, za Division Rivals zbiłem rangę bodajże drugą i tu mamy tak, złota paczka Prime i dwa razy złota paczka Prime. Wezmę wymienne, bo jakby coś tam się mi miało wydarzyć, to wolę jednak te wymienne karty. Może się sprzeda wtedy coś. Mam dużo kart niewymiennych w klubie, więc duże prawdopodobieństwo, że się trafi coś, co już mam w klubie. Także tu za Division Rivals no to odbieramy i trzeba by odebrać za ligę weekendową. Tylko gdzie to się tu odbiera? Poczekajcie, bo ja zawsze otwieram na telefonie. Nie odbieram. Mistrzostwa FUT, pewnie to tu będzie. Tak, mamy liga weekendowa, G3 wbite, czyli będą dwa, wybór dwóch piłkarzy, rzadka zawodników, mega paczka 30 tysięcy model i punkty kwalifikacji. Także całkiem sympatyczna ranga. Wiecie, że ja wbijam zawsze S1, no ale tu G3 wbite, dobra pasa, dobrze mi szło. No ale cóż, żeby nie przedłużać, jedziemy. Czy to będzie Cristiano Ronaldo? Niestety Bartek Drągowski. Bierzemy naszego Polaka rodaka. No i kolejna karta. Czy to będzie coś... Cristiano Ronaldo! Nie wierzę. To jest drugi po Mbappe najlepszy traf mój w Fifie. Coś nieprawdopodobnego. Cristiano CR7 Ronaldo trafiony przeze mnie, także coś nieprawdopodobnego. Wybierz, wybierz. Tak, dziękuję, pozdrawiam. To jest Cristiano Ronaldo i to jest coś pięknego. Do klubu, ciach. Ale to będzie piękne uzupełnienie mojego składu. Jeszcze wam pokażę mój skład. Coś nieprawdopodobnego. Pierwsze G3 w tym roku i od razu taki traf. Cristiano, Cristiano Ronaldo. To jest coś nieprawdopodobnego. Powiem wam, że jestem mega, mega zadowolony, bo myślałem, że już po Drągowskim nic się nie trafi, a tu taki traf. To jest coś nieprawdopodobnego. Oby takie szczęście dopisało mi również w toty. Uzyskajmy dostęp do ligi, bo będziemy grać. I tutaj Division Rivals. Pokażę wam mój skład. To jest skład pod SBC jakieś robię, bo robię o żetony. No ale tu jest taki składzik. Ogólnie wszystkie karty są niewymienne, wszystkie wymienne posprzedawałem albo poużywałem do SBC. Także naprawdę się cieszę, wchodzi Cristiano Ronaldo, muszę go połączyć z Mbappé. Na pewno wam dam znać, jak ten skład będzie wyglądał. Na pewno wydaje mi się, że coś z ligi weekendowej, może postreamuję, może mi się uda. Czekam w ogóle na mikrofon, także dziękuję wam teraz za oglądanie. Pozdrawiam i życzę szczęścia tak jak ja mam. Pozdrawiam, hej, Korporecky.